Jesiennie. Pora roku majora. Urodzony w listopadzie. Idealnie. Bo owczarki niemieckie wolą chłodniejsze pory roku. Panie Puszysty, co ty tam wełszysz? Jesienny pies major. Nawet jego umaszczenie na to wskazuje. Te odgłosy kroków na liściach. Ale ja i tak wolę środek wiosny lub późną wiosnę. Lato też super. O ile nie jest za gorąco. Chłodno, pochmurnie, słonecznie. Fajnie. Major. Mówią, że koty lubią stałe ścieżki, a ja mówię, każde zwierzę lubi stałe ścieżki. Nawet dzikie. Major też zawsze woli spacery po znanych ścieżkach. Automatycznie wybiera kierunki. I dziwię się, kiedy zmieniam kierunek. <laughs> No, to przynajmniej nie powinno być saren i jeleni. Ostatnio coś często je spotykamy.
A jak je spotykamy, to lepiej, żeby major był na smyczy. Bo inaczej będzie miał darmowo cardio. Na szczęście wróci za moment. Dobry major zawsze wraca. Zawsze. Dzięki za obejrzenie. Do zobaczenia następnym jesiennym razem. Na razie.